Cześć! Dzisiaj przyjrzymy się bliżej dwóm elementom gry Need for Speed Unbound, które mają wpływ na nasze sukcesy w wyścigach. A są to idealny start oraz pokonywanie zakrętów driftem. Zgłaszaliście problemy dotyczące tych dwóch tematów, więc przychodzimy Wam z pomocą, aby poprawić Wasze wyniki. Idealny start. Co to w ogóle oznacza? Idealny start to sposób na uzyskanie przewagi nad przeciwnikami już na samym początku wyścigu. W tym celu trzeba z odpowiednim wyczuciem naciskać gaz podczas odliczania do startu, żeby wstrzelić się w wyznaczone na prędkościomierzu zielone pole. Chodzi o to, żeby w momencie startu mieć wskaźnik na zielonym polu i wtedy już wciskamy gaz do dechy. Jeśli uda nam się trafić w idealny start, gra sygnalizuje nam to, wyświetlając koronę nad naszym autem. Dzięki czemu wiemy, że trafiliśmy i udało się. Ale co nam daje ten idealny start, zapytacie, poza <laughs> animacją korony, która tak naprawdę nikomu jest niepotrzebna? Potężne przyspieszenie, pozwalające już na początku wyścigu wyprzedzić przeciwników i tu y, może skutki mogą być różne, w zależności od tego, jak pójdzie naszym rywalom. Czasami start wyjdzie im kiepsko i wtedy po naszym idealnym starcie z ostatniej pozycji awansujemy na pozycję lidera wyścigu, co jest idealną nagrodą za nasz perfekcyjny start. A co się dzieje, kiedy sobie poradzą? Wtedy wielu z nich również od razu mocno przyspiesza, w efekcie awansujemy tylko o jedną, dwie e, lub trzy pozycje i czujemy niedosyt, bo mimo że udało nam się trafić, to nagroda była marna. Ja przyjąłem, że jeżeli uda mi się perfekcyjny start, dzięki któremu awansuję do pierwszej trójki, to jestem z takiego startu bardzo zadowolony i życzę Wam tego, żebyście zawsze po starcie byli w pierwszej trójce. Teraz zajmiemy się pokonywaniem zakrętów driftem w wyścigach. Żeby było jasne, nie chodzi tutaj o zawody driftowe, tylko o sztukę driftowania podczas wyścigów. Po pierwsze, jeśli zakręt jest bardzo łagodny, to pokonujemy go normalnie, bez kombinowania. Jeżeli chcemy bardziej zaryzykować, możemy jechać pod prąd, aby naładować pasek nitro. Jeśli mamy ostrzejszy zakręt, najlepiej pokonać go właśnie driftem. Żeby nam się to udało, musimy mieć dużą prędkość. Nie zrobicie poślizgu jadąc sześćdziesiąt, siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt na godzinę. No dobra, może niektórzy was zrobią, ale będzie on naprawdę bezwartościowy. Dlatego musimy przyjąć jakąś minimalną wartość i ustalmy, że ta wartość to jest minimum sto kilometrów na godzinę. Najpierw skręcacie gałkę lub kierownicę, w zależności jak gracie, na przykład w prawo, po czym od razu wciskacie dwa razy gaz. Tylko po drugim kliknięciu trzymacie już gaz wciśnięty. Jeśli przed Wami jest kawałek prostej, to warto odpalić jeszcze nitro na wyjściu z zakrętu, aby jak najszybciej dobić do prędkości maksymalnej. Na zakrętach sto osiemdziesiąt stopni, występujących głównie na górskich serpentynach, robimy drift tą samą procedurą, z tym, że najpierw wciskamy lekko hamulec, dopiero potem skręcamy, następnie wciskamy dwa razy gaz i trzymamy. Pamiętajcie tylko, że na początku gry auta z klasy B i A są dość wolne, dlatego ciężko się nimi driftuje, ponieważ po prostu mają za mało mocy i są za wolne. Tak naprawdę dopiero od klasy A plus zyskujemy pojazdy o odpowiedniej mocy do skutecznego driftowania, które daje nam frajdę, a nie frustrację.
Mam nadzieję, że choć trochę Wam pomogłem i wygracie jeszcze więcej wyścigów. Każda subskrypcja dodaje nam nitro, co pomaga nam rozwijać ten kanał jeszcze bardziej. Dziękujemy Wam za to. Trzymajcie się. Cześć.